Nam się nie dostało szczęścia takowego, byś w naszej pustyni mieli zrodzonego. Jezusa Chrystusa, toć by nasza dusza serdecznie go uczciła.
Raz na dwa lata spotykamy się, jeśli chodzi o powiatowe eliminacje w Regionalnym Ośrodku Kultury, przeglądów kolędniczych i jasełkowych. I rok bieżący odbył się troszkę skromniej, bo tych zespołów było sześć, natomiast mieliśmy, myślę, zespoły najlepiej reprezentowane, bo były zespoły ze Zbójnej, z Nowogrodu, pojawił się zespół z Podgórza chyba po raz pierwszy, Łomżę reprezentowała Szkoła Podstawowa numer dwa.
Herod nie wie, gdzie jest dziecina, gdzie jest kolebka Bożego Syna.
My też nie wiemy, ale nad nami gwiazda złotymi lśni promieniami.
Chcieliśmy pokazać, jak nasi uczniowie potrafią brać udział w przedstawieniach, w jaki sposób to robimy, też żeby skonfrontować to z, z innymi sposobami przedstawień jasełek.
To jest taka nasza inspiracja od, już od kilku lat. My już byliśmy tutaj też pra, chyba dwa lata temu. No i cały czas się staramy, żeby coś zająć.
Bądź zdrowy, pastuszku, mam wielką nowinę. Pan Bóg dzisiaj zesłał niebieską dziecinę.
Opowiadają przede wszystkim o Bożym Narodzeniu, o, o takich, jakby to powiedzieć, może tradycjach Bożego Narodzenia. To, to jest takie coś, żeby ludzie, ich serca się otworzyły do, do Boga.
Dzieci bardzo chętnie biorą udział w takich jasełkach, zwłaszcza że nasza szkoła jest niewielka i naprawdę angażujemy mnóstwo, <laughs> większość szkoły, tak, żeby przedstawić, żeby wystawić takie przedstawienie.
Nudzę się okropnie, drażnią mnie te rogi. Nie można obciąć albo spiłować tyle?
W rogach ci do twarzy i poczekaj chwilę. Bracia moi diabły zabawę szykują. Kocioł siarko grzeją, a ciebie tam wpakują.
To jest dla nas taka radość, bo no, my, lub, my lubimy po prostu przedstawiać.
Dzieci bardzo chętnie uczestniczą, mają taką potrzebę pokazywania się, występowania, bardzo się starają też, wkładają w to mnóstwo energii i serca.
A co ludzie gadają o tym królu małym?
Zwał go królem królów, władcą wspaniałym. Czy nie przesadzają z tym dzieciakiem małym? Jeżeli naród chce króla nowego, jako los przeznaczony dla króla starego, wygnanie, śmierć nagła albo i więzienie.
Ja nieszczęsny, straszne przeznaczenie. Nie pozwolę siebie zrzucić z tronu. Trzeba coś wymyślić.
Oglądaliśmy różne widowiska o różnym poziomie. Jury te zespoły oceni. Dwa zespoły będą mogły pojechać do Hajnówki na kolejny etap.
Tylko mały kącik.
Cicho, baba się obudzi.
Co tam za ludziska, spać w nocy Nie działa?
To jakieś włóczęgi noclegu szukają.
Zamykaj chałupę, bo zimno się robi.
Idę już, bo znowu awanturę zrobi. Jak diabeł wcielony jest to moja stara. Za co w życiu spada na mnie taka kara?
Chodźmy tam, Józefie, już ciemno na świecie i czuję, że wkrótce narodzi się dziecię.
Pasterzoom mówił, Chrystus się nam narodził w Betlejem, nie bardzo podłym mieście. Narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Paście się owiecki około górecki, z onej strony pola zieleni się rola. Uha!
A co to za okrzyki? Dyć góra się wali, a może na zamku Heroda się pali?
Co roku w szkole wystawiamy jasełka, więc to już było drugie z kolei, a w zasadzie nawet trzecie, bo wystawialiśmy też jasełka w kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Jest taka potrzeba. Chcielibyśmy, żeby dzieci wiedziały, w ogóle poczuły już klimat Bożego Narodzenia także w szkole, żeby też uczyły się występować. To nie chodzi tylko o konkursy, chodzi o to, żeby, żeby dzieci wiedziały, jak się zachować na scenie, jak z całym tym oprzyrządowaniem pracować, takim jak mikrofony czy jakieś podkłady muzyczne. Też grały na fletach, także poradziły sobie, mam nadzieję.
Wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisano wszelki świat. Każdy tedy szedł do miasta swego. Poszedł i Józef z Galilei do Betlejem, miasta Dawidowego, gdyż był z rodu i pokolenia Dawidowego, wraz z Maryją, poślubioną sobie małżonką brzemienną.
Raz na dwa lata, po właśnie po dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, Ośrodek Kultury organizuje wojewódzkie tego typu spotkania. Ten rok jest skromniejszy, to jest przegląd typowo powiatowy.
Dziś przychodzę po kolędzie z podziękowaniem na te Boże Narodzenie z orędowaniem. Wesołość się wojma, chwałę Bogu dojma, Panu i Pani. Wesołość się wojma, chwałę Bogu dojma, Panu i Pani.